Cześć i witam Cię w przestrzeni pełnej możliwości. Dziś odkryjemy, jak za pomocą prostych intencji przyciągnąć do swojego życia sukces, obfitość i spełnienie. Jeśli szukasz klucza do lepszego życia, to ten film jest dla Ciebie. Zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest, że niektórzy ludzie zdają się przyciągać sukcesy, podczas gdy inni borykają się z przeciwnościami? To nie przypadek. Wszystko zaczyna się od naszych myśli i intencji. Intencje to potężna moc, która, jeśli jest świadomie skierowana, może zmieniać naszą rzeczywistość. Dziś pokażę Ci, jak w pełni wykorzystać tę moc do przyciągania sukcesu. Co to są intencje? Intencja to świadome skierowanie energii w określoną stronę. To, na czym koncentrujesz swoją uwagę, zaczyna manifestować się w Twoim życiu. Kiedy wyrażasz intencję, tworzysz przestrzeń dla działania, dla możliwości, które przyciągniesz do siebie. A wszystko to dzieje się zgodnie z prawami fizyki kwantowej. Nasza świadomość ma wpływ na rzeczywistość. Dlaczego to działa? Nasze myśli to energia, a energia wibruje na określonej częstotliwości. Kiedy wyrazisz swoją intencję, tworzysz pole, które zaczyna przyciągać to, czego pragniesz. Każda pozytywna myśl podnosi twoją częstotliwość i przyciąga do ciebie podobne energie. To jak wibracje radia, kiedy ustawisz je na odpowiednią falę, usłyszysz to, czego oczekujesz. Teraz wiesz, że twoje intencje mają moc, ale jak je sformułować, by przyciągnąć do swojego życia sukces? Oto kilka przykładowych intencji, które możesz codziennie wypowiadać z pełnym przekonaniem i wiarą. Zaczynamy. Otwieram się na nieograniczone możliwości, które prowadzą mnie do sukcesu i spełnienia. Z każdym dniem moja energia przyciąga do mnie obfitość i sukces we wszystkich dziedzinach życia. Jestem gotów przyjąć wszystkie wspaniałe rzeczy, które wszechświat ma dla mnie. Moje myśli, słowa i działania są w pełnej harmonii z moimi celami. Przyciągam tylko to, co najlepsze. Każdy krok, który podejmuję, przybliża mnie do moich marzeń i realizacji moich intencji. Ważne jest, aby te intencje wypowiadać z przekonaniem i emocjami. Poczuj je całym ciałem, wizualizuj swój sukces i każdego dnia żyj w zgodzie z tym, co chcesz przyciągnąć. Twoja energia musi być spójna z twoimi pragnieniami. Pamiętaj, że sukces to nie tylko rezultaty, ale i proces. Bądź wdzięczny za każdy mały krok, każdy sygnał, że jesteś na właściwej drodze. Kiedy praktykujesz wdzięczność, twoje wibracje rosną, a przestrzeń na obfitość staje się większa. Uwierz w siebie i w to, że zasługujesz na to, co najlepsze. Przyciąganie sukcesu zaczyna się od ciebie. Zaczynaj każdego dnia od intencji pełnych pozytywnej energii i wiary w siebie. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i podziel się tym przesłaniem z innymi. Razem możemy tworzyć rzeczywistość, o jakiej marzymy. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętaj, masz w sobie moc, by kreować życie pełne sukcesu i spełnienia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.